Witam, widzowie, was. Dziś będziemy grać pierwszą grę z Ewą. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. Emotikonki jeszcze nie są wybrane. Idziemy na środek. Ale ona ma tak. O nie, Daryl idzie. Dobrze. My sobie tu otworzymy skrzyneczki. Ups.
Oh dear, now I have to use force. How do you like your eggs?
Dobra. Widzowie, było bardzo niebezpiecznie. Dobra, było bardzo niebezpiecznie. Tutaj idziemy na Nitę. No i Ewa to nawet bardzo fajna postać. Wygraliśmy. Wy zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli nie subskrybujecie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!